Cześć, witajcie w dzisiejszym filmiku. Dzisiaj będzie projekt rotacji kosmetycznej. Projekt polega na tym, że wybieram sobie różne kosmetyki z różnych kategorii, które będę używać wraz z tymi, które chcę zdenkować albo chcę zużyć. To są kosmetyki z projektu Zero, na przykład z kolorówką, bo mam też taki projekt z pielęgnacją. Także mam dzisiaj wszystkie swoje te kosmetyki, które wybrałam ostatnio. Nie wszystkie będą dzisiaj wymienione, ponieważ byłam ostatnio chora, nie malowałam się zbyt dużo i parę kosmetyków po prostu mi zostało i nie chciałabym je wrzucić z powrotem do szuflady, nie używając ich. Większość tych kosmetyków, które Wam dzisiaj pokażę, mam na swojej twarzy. Niektóre były testowane po raz pierwszy, czyli takie też pierwsze wrażenia były po drodze. Także trochę będzie opinii. Wrzucę Wam parę zdjęć makijaży, które były wykonane między innymi tymi kosmetykami. Nie ma tego zbyt dużo niestety, ponieważ się bardzo mało ostatnio malowałam. Dosłownie może trzy cztery makijaże były wykonane i nie wszystkie były sfotografowane. Cała ja. Zacznę od pierwszego kosmetyku, to jest mgiełka na makijaż, mgiełka utrwalająca. I muszę przyznać, że to jest kosmetyk, który niestety lepiej sprawdza się w małym opakowaniu niż w tym dużym. Nie wiem, czy to jest kwestia formuły, czy to jest kwestia psikacza, nie mam pojęcia, ale niestety no nie jest to taki mój ulubiony kosmetyk. Jeśli ktoś by go chciał, to ja bym go dała. Jeśli miałabym go zamienić na coś innego, to też chętnie bym to zrobiła. Podkład mam z Rimmel, to jest Lasting Finish. dwadzieścia pięć godzin podobno powinien fajnie wyglądać na twarzy. Ja miałam go najdłużej dwanaście godzin. Fajnie się miesza też na przykład z tym z Shiseido. Um, ogólnie to jest całkiem niezły podkład, muszę przyznać. Nie zawiodłam się na nim, ale może dać efekt maski, jeśli ktoś tam nie ma umiaru w pompowaniu tego produktu na dłoń, potem przenoszeniu, no to niestety efekt maski może być na zawołanie. No i kolory mają lepsze, bo ja miałam problem z tym właśnie, że w Rimmelu to były rdzawe, takie pomarańczowe kolory i, i bardzo mocno oksydujące. Bazę mam z marki Becca, mam jeszcze tutaj pół tej bazy. Fajna, nawilżająca, nietłusta baza. Pod wszystkie podkłady praktycznie nadaje się. I to jest marka, która już zeszła z rynku, już jej tam nie ma w sprzedaży, ale to nie jest dla mnie powód osobisty, bo widzę, że dużo osób sprząta toaletki i wyrzuca to, co Becca miała i tam psioczą, że fajne kosmetyki, ale tego, tej marki już nie ma na rynku, no to, to co? Produkt zostaje, on się tam chyba jakoś nie psuje z tego powodu bardziej. Jak jest dobry produkt, to ja go używam nawet nie przed kamerą, ale, ale, ale prywatnie. Także dla mnie to jest bardzo dziwne. Ja nie mam zamiaru go wyrzucić, tylko dlatego, że Becca już po prostu nie, fun- nie, nie funkcjonuje gdzieś tam na sklepowych półkach.
Puder mam z Giorgio Armani, używam go tylko pod oczy, bo tam najlepiej się sprawdza. No i zaliczyłam tutaj denko już. Jeden z dwóch pudrów, które właśnie mają denka, tak wygląda. Piękny, aksamitny, leciutki, fajny taki efekt blur daje. Naprawdę bardzo, bardzo dobrze się u mnie sprawdza z każdym korektorem praktycznie. No i takie gorsze korektory też troszeczkę po, za uszy potrafi y, podciągnąć i ten y, efekt takiej gładkiej skóry bez miliona zmarszczek y, utrzymać bardzo długo w ciągu dnia. Teraz będzie coś, co mnie cholernie rozczarowało. Formuła jest naprawdę do bani, sucha jak pieprz. To jest róż z Wet n Wild. Naprawdę tu trzeba tak kręcić tym pędzlem, nabrać tego pudru sporo, żeby ten pucek był chociaż troszeczkę <laughs> bardziej różowy. No także to jest jeden z takich najsłabszych produktów, które mam z tej marki. Natomiast tutaj miałam coś do testowania, coś nowego. To jest Catrice True Skin Mineral, Mineral Loose Powder. To jest puder sypki, cudowny. Pięknie matowi, ale nie daje takiego matu bardzo takiego pudrowego, płaskiego, takiego papierowego, takiej, takiej efektu przepudrowanej skóry. Naprawdę daje piękny efekt. Piękny efekt takiej skóry rozświetlonej, ale zmatowionej też jednocześnie. No, no te dwie funkcje dało się tutaj połączyć. Jestem bardzo zadowolona i co ważne też na rozszerzonych porach bardzo ładnie wygląda, ładnie skórę potrafi wygładzić, także super. Drugi kosmetyk z tej samej serii, dokupiłam sobie właśnie korektor i też jestem z niego zadowolona. To jest korektor, który bardzo cieniutko się układa, bardzo naturalnie wygląda, całkiem ładnie też kryje. To jest takie średnie krycie, takie dobre średnie. No piszę, że to jest wodoodporna formuła, no nie testowałam, więc pod tym względem się nie wypowiem. osiemnaście godzin powinien ładnie wyglądać. Miałam dwanaście, prawie dwanaście, więc też wyglądał całkiem nieźle. Już no oczywiście te pod, pod koniec już dnia, no to już ta świeżość pod okiem nie była taka jak godzinę po zrobieniu makijażu, ale był na miejscu, było wszystko ok. No i z każdym pudrem szedł w parze, także przetestowałam go pod każdym względem i jestem naprawdę zadowolona. Teraz też kosmetyk z Catrice, ale tutaj muszę naprawdę bardzo leciutką ręką go nałożyć, bo trochę ten kolor mnie zmylił w opakowaniu. To jest rozświetlacz marki Catrice, który jak widzicie wygląda na taki bardzo szampański, a tak naprawdę on wygląda cholernie biało na mojej twarzy, więc tutaj muszę uważać. Bardzo mało go nakładać i porządnie go rozetrzeć na takiej większej powierzchni, bo jak jest tak dość intensywnie nałożony w jednym miejscu, to niestety wygląda źle. Dla bladziocha zdecydowanie tak, dla osoby, która ma trochę taką ciemniejszą karnację, no niestety nie, bo to będzie zbyt krzykliwe, zbyt jasne. Tu mam bronzer, który też jest takim toperem bardziej. Ma piękną formułę, piękny kolor. To jest marka Wet n Wild, jeden z dwóch bronzerów chyba, jakie posiadam z tej marki. Super, bardzo, bardzo lubię. To jest właśnie coś, co też daje takiego lekkiego blasku. Nie każdemu może się to podobać. Jeśli ktoś lubi matowe bronzery, no to z tym raczej się nie polubi. Na brwiach mam żel z kolorkiem marki N A M.
I to jest formuła super rzadka, taka trochę wodnista można powiedzieć. Ma kolor taki naprawdę, no pigmentu jest sporo, także można sobie tam fajnie te brwi pomalować, ale jeśli chcesz efekt pogrubienia, zagęszczenia brwi, to ja polecam najpierw nałożyć jedną warstwę, troszeczkę wyczesać, wystylizować te brwi i nałożyć potem drugą warstwę po, po takiej dłuższej chwili, jak to ta pierwsza zastygnie. Bo w inny sposób można nakładać, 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 zrobią się takie grudki, glutki na włoskach, nie będzie to ciekawie wyglądać. E, ogólnie całkiem niezły ten produkt, jeśli chodzi tylko o takie podkreślenie, nie szukasz ko- kosmetyku, który będzie stylizował, utrzymywał włoski w rydzach przez cały dzień, no to powinno, powinno być ok. Teraz takie małe rozczarowanie, to też była nowość w moim arsenale kosmetycznym. Kredka z serii Kaszmir. I tutaj mam ten chyba najjaśniejszy kolor i niestety to jest kredka taka półtransparentna. Spodziewałam się więcej pigmentu, niestety się rozczarowałam, ale plusy są takie, że ma fajny kolor, taki dość yy, nietypowy i formuła jest bardzo mięciutka, no masełko yy, i nie szczypie, nic się nie dzieje z okiem, ale właśnie tego koloru praktycznie nie widać. Myślałam, że to będzie coś, coś lepszego, ale się trochę przejechałam. Natomiast paleta z tej serii jest fajna, bardzo fajna i to naprawdę Hania odrobiła dobrze pracę domową, ponieważ poprawiła się jakość matów. Mimo iż ja uwielbiam cienie z Glam Shopu, to mnie szlag trafiał, jak te cienie matowe na przykład się osypują bardzo mocno. Paleta Kaszmir w chłodnej tonacji, super, naprawdę, bo ja nie mam zbyt dużo cieni w chłodnej tonacji. I środeczek wygląda tak. Super cień mam go dzisiaj na powiece. Super cień mam go w wewnętrznym kąciku i ten cień mam na dolnej powiece. Dosłownie jedna porcja wystarczyła, żeby tak fajnie to miejsce pokryć. Te błyskotki palcem, mokrym pędzlem na mokrą bazę, korektor lub jakiś klej do, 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 do o, o taki, o taki klej do brokatu. I wtedy efekt jest praktycznie jak tutaj, jak w wyprasce, czyli naprawdę sto procent tego blasku potrafisz sobie przenieść, no nie tracąc praktycznie, bo nie ma nic gorszego, jak jest piękny cień na palcu, na swatchu, a na powiekach ani połowy z tego nie możemy wykrzesać. Ja mam takie cienie, także jestem zadowolona naprawdę bardzo. Teraz kosmetyk, który zostanie w, w tym pudełku, ponieważ nie użyłam go, to jest rozświetlacz, który ginie pod pudrem, nawet najcieniej nałożonym. No niestety to jest taki, taki kosmetyk, który był w jakimś tam glam boxie czy czymś tam, także to zostaje. Ta, ten kosmetyk zostaje z Maca, to jest błyszczyk taki super gęsty, lepki, fajnie napigmentowany Jego nie użyłam, bo nie miałam okazji. I jeszcze zostaną mi tutaj dwa cienie. Jeden z Glam Shopu to jest bestseller. Przepiękny taki ciemniejszy brąz. I tutaj mam pigment Femme Fatale Cosmetics. To jest taki duochrom, naprawdę cudowny. No zależy, co tam światło wyłapie, to, to, to tak wygląda i zielony, i różowy, i fioletowy. No cudowny, cudowny kosmetyk. A dyszkę chyba tylko kosztował. Ten kosmetyk, maskara z Debory, zostaje w projekcie zero, bo już tam zużyłam tusz, więc biorę ten teraz. Ma tutaj taką fikuśną szczoteczkę, wydłuża się, skraca się. Ja tylko tą krótką stroną, bo jak jest zbyt długa, to ta dupka niestety brudzi mi bardzo wewnętrzny kącik i, i, i tam inne miejsca wokół oka. Stwierdziłam, że szkoda zachodu i używam właśnie tej y, krótszej strony. Mam tutaj szminkę kremową w płynie, którą mam na ustach z Sephory. Przepiękny kolor i to są szminki, które siedzą, siedzą naprawdę na ustach, nie ruszają się przez cały dzień. Super formuła i pigmentacja to jest bombowa. I tu jest kosmetyk z Eveline. Ta szminka jest naprawdę cudowna, jeden z moich ulubionych kolorów. Czternastka, mój numer w dzienniku w szkole pamiętam. I kolor wygląda tak naprawdę dzienny, ładny kolor na policzki i na usta również. Naprawdę formuła super, masełkowa, pigmentacja jest ok, naprawdę jestem zadowolona. Już Wam pokazałam, że mam tutaj glitter primer z N Y X-a, jeden z najbardziej słynnych kosmetyków tej marki. I wraca do szuflady cieni z Hean. Naprawdę są cudowne te, te cienie. Jak macie możliwość w Hebe kupić, włożyć palec, to teraz były za siedem dziewięćdziesiąt chyba. Na wyprzedaży mam prawie wszystkie. No i kupiłam teraz też paletę z Hean. Naprawdę wow, wow. Będę ją brać na święta, bo ta kolorystyka bardzo mi odpowiada na święta. A tu miałam takiego pięknego rudzielca. Naprawdę fantastyczny cień. Teraz przejdziemy się do szuflady i będziemy sobie szukać tam coś fajnego teraz, coś bardziej może luksusowego na ten okres świąteczny i noworoczny. Tradycyjnie zaczynamy oczywiście od pierwszej szuflady, jak zwykle miszmasz, wszystko porozwalane, a to jest wina tego, że mam tego zbyt dużo, może? Nie wiem. Mam kilka kosmetyków, które bym chciała użyć i na pewno chciałabym sobie wziąć puder, ten nowy, marki Becca, to jest taka miniaturka, super matowi, już go testowałam, ale chciałabym się pobawić nim troszeczkę więcej. Do kompletu mam też bazę marki Becca i to jest baza wygładzająco matująca. Muszę przyznać, że pod względem matowienia to jest bomba, to chuda się chowa przy tym. Um, Także mam już dwa kosmetyki. Teraz podkład. Także zastanawiałam, co tu wziąć i I chciałam coś, yy, czego dawno nie używałam. Yy, Na przykład może ten tutaj, a ten tutaj z Lancome, bardzo go lubię. To jest naprawdę taka woda.
Ale, ale pięknie utrzymuje się na buzi. Myślę, że będzie dobrze też mieszał się z Shiseido. I mam też nowy, też z T K Maxa Yves Saint Laurent. Także tutaj naprawdę luksus yy, za niedużą cenę, bo ten podkład chyba nawet stówy nie kosztował, także też go wezmę, też się nie pobawię. I z tego co kojarzę, ten podkład jest mocno matujący, więc może się przydać. Jak nie, to go wrzucę z powrotem. Jakiś rozświetlacz w płynie mam, bazę mam, tutaj mam, może, może ten bronzer wezmę. Lubię go, lubię go od czasu do czasu. Mam też nowy, nowy korektor z Zoewy za niecałe dwa funty, dzięki Małgośce. Chciałam go kupić, bo mam, czy miałam ochotę też na podkład z Zoewy, ale jakoś tak się nie złożyło, że nie kupiłam, ale mam korektor. Z tego co widziałam, świetnie się układał na skórze i był bardzo podobny do tego z Catrice True Skin. Też tak leciutko układał się taką niewielkiej ilości i ma niezłą moc krycia, także wędruję do reszty. Tutaj podkłady mamy, mgiełkę wezmę, może tą z Too Faced. Ona jest całkiem niezła. Muszę przyznać, że, że akurat tą mgiełkę bardzo lubię. I chyba tyle. Chyba tyle. Korektora więcej nie, nie, nie potrzebuję. Pudry mam. E, dobra, zamykamy szufladę, nie będziemy się zastanawiać tutaj dwie godziny. Już otworzyłam drugą szufladę, gdzie mamy tutaj kosmetyki do oczu, do twarzy, do ust, do brwi, no jakieś takie większe komplety. Ja zapomniałam Wam powiedzieć, że mam tutaj jeszcze tą paletę dużą, z której użyłam ostatnio tylko um, ten bronzer z Inglota, więc może jeszcze ją zostawię chwilę, może jeszcze coś użyję z tego, jakiś róż albo rozświetlacz, bo są naprawdę świetne rozświetlacze z Glam Shopu. Mrożone truskawki, hicior, naprawdę. Tutaj mam Makeup Geek, także jeszcze, jeszcze sobie to zostawimy do kolejnej rotacji, jeszcze troszeczkę poużywam. I tutaj nic z tych większych gabarytów nie będę brać, bo mi tutaj nic na razie nie potrzeba, ale tutaj coś może weźmiemy, jakieś cienie, jakieś pigmenty, jakieś szaleństwo. Dobrze, zaraz coś tutaj wybiorę, żeby Wam się nie tłuc, ale na pewno co biorę, no to bazę. Muszę wymienić bazę, więc ta pójdzie w ruch, albo ta z Nyxa może. Może ta? Nie, weźmiemy tamtą z Wibo. Dobra, ja sobie tu wygrzebię jakieś jeden albo dwa cienie i za chwilę będziemy się widzieć. No i mam tutaj zestaw. Czy Wy pamiętacie boom na ten pigment, który nazywa się Wanilia z Maca? To był po prostu hit w wewnętrzny kącik. Wzięłam też kredkę taką bardziej burgundową z kolekcji Kaszmir z Glam Shopu. No i to jest jedyny tusz, który mam otwarty, poza tym, który mam zamiar zdenkować. Także na razie nie będę otwierać kolejnego, bo nie ma sensu, żeby marniał. Także to będzie też taki Stały bywalec w tym projekcie i drugi będzie w drugim projekcie. Także tutaj więcej nie biorę, bo mam tam dwa cienie, więc będę się na nich skupiać. Natomiast tutaj sobie weźmiemy bronzer, który jest następny w kolejce. To jest ten z Lovely. Trochę suchy, kurde. Trochę suchy, ale już jak bierzemy zawsze po kolei, to bierzemy po kolei. Też taki dość ciepły. Teraz róż, no to będzie taki bardziej luksusowy z Benefitu, bo to jest... Gdzie ty latasz? Hervana, bardzo fajny kosmetyk, bardzo go lubię. Tak wygląda w środku taka mozaika. I rozświetlacz, rozświetlacz, któryś bym chciała z Wet n Wild, bo są naprawdę cudowne. Może ten, taki cieplejszy. Później zrobimy zbliżenie, zobaczycie wszystkie kosmetyki, jak one wyglądają. No i co, jak święta, no to czerwień, no to jak czerwień, no to musi być Dior, bo to jest mój ulubiony kosmetyk. Pięknie wygląda, ładnie się utrzymuje, także między gośćmi będą, będę pięknie wyglądać. I tam mam jeden z Maka, jeden Denkuje, no to wystarczy. No i tutaj coś do brwi by się przydało, także może weźmiemy sobie kredkę. Może być ta z Eveline, bardzo ją lubię, też całkiem fajnie się zachowuje. I drugą kredkę może też wezmę sobie z Wet n Wild, bo mam pomadę z, z Benefit, Boże, Benefit, z Inglota i jeszcze mi się przyda, o, taki kosmetyk, żel z Anastazji. Tak, już jakieś denko zaczyna się robić, popatrzcie, już jakieś dziury się pokazują, super. I z tej chyba szafki tyle, więcej tu nic nie będziemy dokładać, bo chciałabym właśnie poużywać tych kosmetyków, również tych, które mam w tym projekcie. No i tutaj kolejna szuflada, w której są palety. I tutaj na pewno wiem, na pewno wiem, <laughs> że ta cudowność idzie na święta. No ona jest naprawdę przepiękna. Wow, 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 wow. Popatrzcie na te kolory. Ta zieleń. Ta zieleń to dosłownie barwi skórę. Ten przepiękny kolor jest po prostu fantastico. Bardzo się mi ta kolorystyka podoba. No i taka świąteczna troszeczkę jest. Także to wędruje do reszty. I wiecie co? Hmm, Jeszcze bym chciała wziąć tą paletę. Za chwilę ją Wam otworzę, bo to jest taka spora paleta z Morphe i niestety to nie jest najlepsza pigmentacja i, i, i ogólnie formuła. No nie jestem tak do końca zadowolona. Tak mnie babka zapewniała, że jest dużo lepsza niż, niż ta seria, bo ta jest też taka nieciekawa. Mówiła, że te cienie są bardzo takie mięciutkie, kremowe, super napigmentowane. No jak spojrzałam w domu, to niestety nic wspólnego z tym nie miało, co ona mówiła. Także otworzę i pokażę Wam, co mamy w środku.
No i to mamy w środku. No po prostu kolorystyka jest bombowa, przepiękna. No klasyka, lekko ciepła, neutralna, trochę różowych cieni. No po prostu jak to zobaczyłam, no to powiedziałam, że ja to muszę mieć. <laughs> No i, no i nabyłam, ale na przecenie na szczęście, ale to, to nie jest to kurde, co, co bym chciała. No większość cieni zesłoczowałam, no to są bardzo podobne, na przykład do Zoewy. Daleko im do Glam Shopu, do Anastazji, do Hudy i tam do paru innych marek, które mam, ale, no, ale da się to używać. No, takie, takie bardzo bezpieczne to są kosmetyki moim zdaniem. Dobra, teraz zbiorę wszystko i zobaczymy sobie jeszcze takie podsumowanie już tak na koniec i, i będziemy się żegnać. I proszę bardzo, lecimy po kolei. Piękny rozświetlacz, piękne cienie, baza całkiem niezła, podkład cudowny. Puder też będzie ok, bo już go testowałam. Ten róż bardzo lubię, bronzer jest ok, chociaż trochę suchawy. Mam nadzieję, że ten korektor, który tu się schował z tyłu, też będzie ok. Tu jest ten podkład dość matowy, mgiełka super. Te cienie, no mam nadzieję, że, że, że będą ok, ale to, to na razie takiej satysfakcji nie było, ale plusem jest to, że trzymają się pięknie na powiekach. Także, także ok, ale jakbym miała kupić tą lub tą, no to wolę cztery T niż jedną tą. <laughs> No i tutaj mamy ten bardzo jasny pigment, tutaj dość ciepły bronzer, trochę suchy. No i pod spodem też Wam pokazywałam. No i ta moja cudowna szminka z, z Diora, cudowna formuła, tutaj dwie kredki, super do uzupełniania brwi, do rysowania, jak najbardziej się przydadzą. Tusz, no to muszę sprawdzić prognozę pogody. Jak będzie mokro, no to nie <laughs> będę go używać, bo bardzo się odbija. Mam nadzieję, że ta kredka ma lepszą pigmentację niż, niż ta druga. No i tutaj mamy bazę. No i to wszystko w tym filmiku. Mam nadzieję, że miło spędziłyście czas ze mną. Widzimy się niedługo już w kolejnym filmiku i dzisiaj to wszystko. Pa! Życzę Wam wszystkiego dobrego i widzimy się już niedługo.